Cześć, przyjacielu. Dlaczego dziewczyna ignoruje? Z czym związany jest ten ignor? Jakie są teoretyczne podstawy tego zjawiska? Co z tym zrobić? Dziś ci o tym opowiem. Temat ten jest dość prosty. Ignorowanie ze strony kobiety to jeden z najprostszych tematów. W twoich działaniach też nie będzie nic trudnego. To, o czym mówię, każdy będzie w stanie zrobić. A więc na początek zrozummy, czym właściwie jest ignorowanie. Ignorowanie zazwyczaj dzieli się na dwa rodzaje. To ignorowanie subiektywne i ignorowanie obiektywne. Subiektywne ignorowanie jest związane z uczuciami danej osoby. Obiektywne ignorowanie wynika z jakichś zewnętrznych okoliczności. Mówiąc wprost, przy subiektywnym ignorowaniu dziewczyna po prostu nie chce do ciebie pisać z powodu jakichś uczuć, które ją w danym momencie ogarniają. Nie musisz się bać ani jednego, ani drugiego. Tak, widzę, że nie do końca rozumiesz, o co chodzi. Pozwól, że ci to wyjaśnię. Najprostszy przykład obiektywnego ignorowania. Dziewczyna idzie na trening na basen. Piszesz do niej, a ona oczywiście nie zabrała ze sobą telefonu i nie może ci odpowiedzieć. Jej trening trwa dwie godziny. Zanim wyjdzie z basenu, weźmie prysznic, ubierze się, wysuszy włosy, miną całe trzy godziny. A teraz wyobraź sobie, że piszesz do niej na początku jej treningu. Cześć, co słychać? Co robisz? I dziewczyna oczywiście nie odpowiada, po prostu dlatego, że telefon ma w torebce w szatni. To obiektywna sytuacja. Ona nie może ci odpowiedzieć. Jest zajęta, pływa w basenie. Co robi współczesny mężczyzna? Mężczyzna zaczyna zasypywać ją wiadomościami w stylu: czemu mi nie odpisujesz? Dlaczego mnie ignorujesz? W ten sposób okazuje niecierpliwość. A niecierpliwość, jak już wiecie z moich słów, to cecha histerycznego typu mężczyzny. Histerycy to nasz problem, to plaga dwudziestego pierwszego wieku. Mężczyzna, któremu całkowicie brakuje cierpliwości i całkowicie brakuje poczucia własnej wartości. Nie ma znaczenia, dlaczego kobieta ci nie odpisuje. Daj jej czas, poczekaj. Może naprawdę nie może. Może jest na treningu, ma wykład, a ty, nie dowiedziawszy się, jaka jest sytuacja, zaczynasz ją zasypywać swoimi emocjami. Aha, wszystko z tobą jasne. Nie odpisujesz mi, ignorujesz mnie. Nie jestem ci potrzebny. To odpychające, drogi przyjacielu. Potem po trzech godzinach dziewczyna wychodzi z basenu, wyciera twarz, patrzy na swój telefon, widzi tam trzydzieści nieodebranych z pięćdziesięciu es em esów, przeraża się, zmienia numer i na zawsze blokuje kogoś takiego jak ty. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne, jeśli chodzi o obiektywne powody. Taki ignor nas nie przeraża. Teraz już się go nie boisz. Teraz wiesz, że jeśli dziewczyna ci nie odpisuje, musisz trochę poczekać. Poczekaj chociaż parę godzin, ale pod jednym małym warunkiem, o którym opowiem ci za chwilę. A teraz przechodzimy do drugiego typu ignorowania, który jest dla nas gorszy. To jest subiektywny ignor, to są subiektywne powody. Powody związane z charakterem dziewczyny oraz jej chęcią lub niechęcią widzenia i słyszenia konkretnego mężczyzny. Dziewczyna widzi, że napisałeś. Na przykład dziewczyna robi zakupy w sklepie.
Są tutaj dwie opcje. Jeśli twoja wartość jest dla niej wysoka, zatrzyma się w samym środku sklepu i wyciągnie telefon, żeby ci odpisać. Jeśli twoja wartość jest niższa, dziewczyna skończy wszystkie swoje sprawy i odpowie ci dopiero później. Tutaj, wybacz, winny jest tylko jeden człowiek i to jesteś ty. To, że nie potrafiłeś jej zainteresować. Tak, oczywiście, istnieje niewielkie prawdopodobieństwo, że ta kobieta ma obniżoną empatię. Takie cechy są typowe dla psychopatów lub osób z autyzmem. U tych osób próg empatii jest albo obniżony, albo całkowicie nieobecny. Oni nie rozumieją, nie wiedzą o istnieniu uczuć innych ludzi. I jeśli osoba z autyzmem nie wie, w jej świecie nie istnieją uczucia innych ludzi, to psychopata doskonale zdaje sobie sprawę z tego, co robi, ale jest mu to obojętne. Z jakich powodów dziewczyna może ci jeszcze nie odpowiadać? Może cię ignorować? Oczywiście to po prostu zwykła niechęć, kiedy jej się nie spodobałeś i kiedy nadal ją nękasz przez telefon. Po co to robić? Nie rozumiem, bo jedna, dwie wiadomości S M S w zupełności wystarczą, żeby mniej więcej ocenić stosunek kobiety do ciebie. A twoje piętnaście S M S-ów z jakimiś niezrozumiałymi dziecinnymi pretensjami na pewno nie poprawią sytuacji. Tak, rzeczywiście, dziewczyna może być na randce z kimś innym, dlatego ci nie odpisze. Albo zapomni, albo odpowie po tej randce. Dlatego twój strach, że ona nie pisze, bo jest w łóżku z kimś innym, jest całkiem uzasadniony. Tak, subiektywna strona tej kwestii jest w pełni równa zainteresowaniu dziewczyny tobą. Warto też pamiętać o przyczynach biologicznych. W okresie owulacji zainteresowanie kobiety mężczyzną wzrasta. I dlatego, jeśli zauważysz, że przez kilka dni w miesiącu dziewczyna sama wykazuje inicjatywę do spotkań albo po prostu dzwoni do ciebie bez wyraźnego powodu, to właśnie o to chodzi. Przeprowadzono bardzo wiele badań, które potwierdzają prawdziwość tego stwierdzenia. Dlatego pamiętaj, drogi przyjacielu, że w okresie owulacji zainteresowanie kobiety mężczyzną może wzrastać, a przez resztę czasu maleć. A więc już to sobie wyjaśniliśmy. Ignorowanie może mieć dwa typy, obiektywny i subiektywny. Obiektywny to taki, gdy istnieją rzeczywiste powody, dla których kobieta nie może ci od razu odpowiedzieć, jest na treningu, w pracy albo po prostu nie słyszy sygnału w telefonie, i subiektywne powody, które są związane z osobowością danej dziewczyny. To może być po prostu brak zainteresowania tobą jako mężczyzną, obecność innego mężczyzny w jej życiu, powody biologiczne albo chęć dziewczyny, by zastosować wobec ciebie jakieś techniki psychologiczne, jakieś techniki manipulacyjne. Takimi rzeczami zajmują się psychopaci, jak już wcześniej wspominałem. Oni doskonale wiedzą, co robią, ale brak jakiejkolwiek empatii wobec ciebie zupełnie nie obchodzi ich, co czujesz, daje im pełną swobodę działania. I tak, dziewczyna może celowo nie odpowiadać, stosując techniki manipulacji. I teraz, wiedząc to wszystko, będziesz mógł obrać właściwą taktykę zachowania i nie powtarzać błędów, które, nie mam wątpliwości, już popełniłeś. Co więc takiego może zrobić mężczyzna, kiedy to jego dziewczyna go całkowicie ignoruje, nie zwracając na niego uwagi? Nic. Nie musisz robić absolutnie nic. Jeżeli powody ignorowania są obiektywne, to dziewczyna po jakimś czasie sama się z tobą skontaktuje.
Jeśli są one subiektywne, to wysłanie jej pięćdziesięciu wiadomości tekstowych z niepotrzebnymi emocjami i tak nie zmieni sytuacji. Jak jej było na ciebie obojętne, tak jej pozostanie. Dobrze, dziewczyna wyszła z treningu, zobaczyła twoją wiadomość i odpowiedziała. Jeśli dziewczyna w ogóle nie jest tobą zainteresowana, to ci nie odpisze. A jeśli już odpisze, to coś neutralnego, byle co. Twoja strategia powinna polegać na wysłaniu es em es a albo wykonaniu telefonu. Dlaczego nie? Jako mężczyzna zaproponuj jej spotkanie. Nie dostajesz od niej odpowiedzi. Możesz poczekać jakiś czas, na przykład piętnaście minut i zająć się swoimi sprawami.
Zapamiętaj proszę, że jako mężczyzna nie możesz siedzieć i czekać na jej odpowiedź.
W ten sposób sam wpędzasz się w zależność od niej. Twój dzień od niej zależy, twoje samopoczucie od niej zależy, a ty jako mężczyzna powinieneś zależeć tylko od siebie. Psychika jest ciekawie skonstruowana i twoja świadomość wypełnia się tym, o czym myślisz w danym momencie. Jeśli myślisz o dziewczynie, o jej niedostępności, twój mózg dosłownie wypełnia się jej obrazami. W ten sposób popadasz w pewnego rodzaju zależność. Dlatego po tym, jak do niej napiszesz, śmiało możesz iść i zająć się swoimi sprawami. Tak, dobrze. Poczekaj na jej odpowiedź. No piętnaście minut, no pół godziny, nic strasznego się nie stanie. Ale nie dłużej, bo mężczyzna, który siedzi cały dzień i czeka na odpowiedź od kobiety, wygląda żałośnie. Znowu, w oczach kobiety twoja zależność od niej nie doda ci punktów. I nawet jeśli później kobieta się z tobą skontaktuje, zawsze możesz powiedzieć: napisałem ci, a ty nie odpowiedziałaś. Niestety nie mogłem dłużej czekać, musiałem jechać. Spotkajmy się następnym razem. I od razu umawiaj się na kolejne spotkanie. To jest normalne. Ale oczywiście mnie nie posłuchasz. I oczywiście następnym razem, gdy dziewczyna nie odpowie ci w ciągu trzech sekund, zaczniesz zasypywać ją wiadomościami, tym samym pokazując swoją skrajną zależność, swoje całkowite niepowodzenie wśród dziewczyn. To, że jesteś gotów za nią biegać, że jesteś gotów poświęcać swój własny czas i nastrój, czekając na jej odpowiedź przez trzy godziny. I oczywiście w rezultacie w oczach tej dziewczyny będziesz wyglądał jak ponure, nieciekawe, nudne gówno, co wcale nie przybliży cię do związku z tą dziewczyną. Dziękuję ci za obejrzenie. Mam nadzieję, że wyciągniesz właściwe wnioski. I życzę ci miłego dnia.